Mam na imię Asia, jestem na kierunku transport na drugim roku. Wybrałam studia na WILiŚ, ponieważ nasz wydział daje nam ogromne możliwości i możemy po nim znaleźć pracę nie tylko w Polsce, ale też za granicą. I kierunek, na którym jestem, odpowiada najbardziej moim predyspozycjom i zainteresowaniom. Na transporcie większość przedmiotów opiera się na matematyce i fizyce, jednak nawet jeżeli ktoś nie zdawał fizyki rozszerzonej, to jest w stanie sobie poradzić, jeżeli odpowiednio na to zapracuje. I większość przedmiotów na pierwszym roku są to bardziej przedmioty ogólne, ale na drugim roku już zaczynają się przedmioty, które są bardzo związane z naszymi specjalizacjami, żeby podjąć świadomy wybór później, jak chcemy dalej kształtować naszą karierę. Pracę po transporcie można znaleźć w zależności od tego, jaką specjalizację się wybierze, albo w infrastrukturze transportu, gdzie planuje się lotniska, projektuje drogi lub trakcje kolejowe, albo w zarządzaniu transportem, gdzie zajmuje się problemami logistycznymi i zarządzaniem infrastrukturą.
Cześć, jestem Mikołaj, ja studiuję budownictwo na WILiŚ. Jestem teraz na czwartym semestrze. Jest to moja rodzinna branża. Moi dziadkowie, rodzice wszyscy siedzą w fachu i uznałem to jako dobry pomysł, żeby kontynuować rodzinną tradycję. W studiach na WILiŚ są najciekawsze laborator- laboratoria, w których możecie się bawić, no serio, możecie sobie bawić się w błocie, liczyć różne rzeczy, robić najróżniejsze eksperymenty, łamać belki i giąć, giąć jakieś pręty stalowe, wszystko strasznie ciekawe rzeczy, daje sporo frajdy. Po tym kierunku jest niesamowicie szeroka w ogóle wa- wachlarz pracy i jest bardzo, bardzo duże zapotrzebowanie. Możecie, jest mnóstwo różnych specjalistów w budownictwie, od niszczenia do budowania konkretnych konstrukcji, domy, mosty, nawet od kratownic, budowle stalowe, betonowe, najróżniejsze rzeczy i sama ilość pracy, jaka jest dostępna, to jest bardzo, bardzo łatwo znaleźć po tych studiach pracę.
Hej, jestem Alicja, jestem na pierwszym roku geodezji i kartografii na Wydziale Inżynierii Lądowej i Środowiska. Wybrałam studia na WILiŚ ze względu na prowadzących, cieszących się dużym szacunkiem w całej Polsce, także na tradycję wydziału oraz na to, że nasza uczelnia stawia duży nacisk na praktykę.
Tak jak na każdym kierunku, pierwszy rok jest dosyć ogólny, natomiast potem zaczynają się specjalizacje i coraz głębiej wchodzimy w ten świat geodezji. Po geodezji naprawdę jest bardzo duży wybór pracy. Można pracować w urzędzie, można pracować w terenie. Wiele osób pracuje także w kopalniach, chociaż większość nie, w ogóle nie spodziewa się, że geodeci tak mogą tam pracować. Także sporządzamy opracowania kartograficzne i mapy zasadnicze.
Jestem Dominika i teraz opowiem o inżynierii środowiska. Wybrałam WILiŚ, ponieważ jest tutaj duży wybór kierunków, które są bardzo przyszłościowe i pozwalają rozbudować miasta, kraj i budynki. Na inżynierii środowiska jest duży wybór przedmiotów, od chemii przez mechanikę płynów, nawet po psychologię, więc można wybrać sobie przedmiot, który nam najbardziej pasuje. Po inżynierii środowiska mogę pracować jako kierownik budowy, projektant, a nawet monitorować zanieczyszczenia wód oraz dbać o ekosystem.